Panie wójcie, jak można by było podsumować dzisiejszą imprezę?
Nowej świątyni, tą, którą dzisiaj Państwo możecie w tej okazałości zobaczyć, rozpoczęto festyny parafialne.
No myślę, że będzie udana, bo dopiero się zaczyna, ponieważ jest rekordowa ilość uczestników chyba. Bardzo dużo motorów na paradzie, bo to jest taki pierwszy mocny element na początku tej imprezy.
I tak od tej daty to już jest 14. festyn parafialny. Kiedyś jego środki przede wszystkim, no, wszyscy mówiliśmy, oby jak najwcześniej wybudować i wszystkie środki były zbierane na rzecz budowy tej świątyni.
No myślę, że pewnie z 300 motocyklistów to dzisiaj jest. Jest dużo atrakcji przygotowanych dla wszystkich, dla młodzieży, dla dzieci. Będą występy naszych zespołów regionalnych, żeby pokazać również naszą kulturę ludową, ale również i gastronomia i również dużo różnych zabaw dla dzieci, łącznie z zamkami, rowerami, motocyklami, czy również jakieś tutaj ksiądz proboszcz przygotowuje niespodzianki dla dzieci.
Dzisiaj szczęśliwie ta świątynia już stoi. Jak powiedziałem, to jest duma Słopnic. W przeciągu 5 lat od wbicia łopaty, od poświęcenia miejsca do wprowadzenia się do tej świątyni minęło 5 lat. Teraz jesteście świadkami, jesteśmy świadkami jej upiększania wszystkim
Także myślę, że wszyscy fajnie spędzą czas.
Z roku na rok, czy ta impreza nabiera jakiegoś tempa?
słopniczan, gości, którzy do nas przyjeżdżają i między innymi tych skromnych festynów.
Znaczy cieszy, że ta impreza nie słabnie, bo kościół już jest wybudowany i mogło być trochę inaczej.
Dzisiaj jednak te festyny mają charakter nieco inny, mają przesłanie, żebyśmy się wszyscy czuli tutaj jak w rodzinie.
Teraz niestety jeszcze nas czeka trochę wyposażenia, ale impreza nie słabnie, impreza się rozwija.
A więc po pierwsze, festyn dziękczynny za te wszystkie dzieła, które się dokonały w naszej parafii.
Myślę, że ją pewnie będziemy musieć przekształcić w jakąś taką imprezę folklorystyczno-kulturalną i taki festyn właśnie rodzinno-parafialno-gminny dalej kontynuować.
Mówię w naszej, bo czuję się takim jednym z tych parafian. Jest to piknik również rodzinny.
Dziękuję bardzo.
Z parafii Słopnice Dolne, ksiądz proboszcz Jan Gniewek oraz wójt gminy Słopnice, pan Adam Sołtys.
Dzięki, dzięki.
Zapraszam do mikrofonu.
Szczęść Boże, witam wszystkich po tej uczcie duchowej w kościele, teraz na tej uczcie, która zatacza inne kręgi, już uczcie cielesnej, a tak samo i duchowej też, bo i cały czas na scenie rozrywka, a więc na pewno jakieś wrażenia duchowe. No, zapraszam wszystkich do wspólnej zabawy, do wspólnego świętowania, abyście się wszyscy razem cieszyli z tego, co w ostatnich latach osiągnęliśmy, cośmy zrobili, cośmy dokonali.
Co bardziej przyciąga oko. No dobrze, Brygida, nie będę tutaj posponował. Losujemy. Jest wylosowany. Mamy, uwaga.
Tym pojazdem pojedzie osoba z tego festynu, 14. parafialnego festynu w Słopnicach, która ma numer powyżej 3,5 tysiąca. Nawet żebym powiedział powyżej 3600, bo jeszcze włożone. A dokładnie, uwaga, sprawdzamy, czytam pojedynczo. 3600. Panie Zawada, niech się pan nie cieszy zawczasu. Jeszcze chwileczkę, Olek, nie? Tak, z bratem tam, pozdrawiam. Co przeczytałem? 3630. Macie? Dobra, 2. I to jest w całości. 3632. Gratulujemy Sebastianowi. Szanowni Państwo, Sebastian wylosował ostatni gadżet w tej części losowania, ale nie smućcie się, wręcz przeciwnie, namawiam do zakupu losu. Kto będzie właścicielem? Cieszymy się, że jest telewizja TV28. Już się bałem, że księdzu ręki nie starczy. Ja jeszcze mogę. <laughs> No. A więc uwaga, uwaga!
Filmujecie to? Macie to? TV28. Uwaga, numer 3, 3, 4, 4. 3344. Odpala i jedzie. Kto będzie tym szczęśliwym posiadaczem? Jest! Jest! Wspaniały, prawdziwy mężczyzna. Zapewne ma uprawnienia do kierowania pojazdami mechanicznymi.
Hey, Mr. Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my jiggle it down to the floor. Hey, Mr. Policeman, why you wanna holler at me? I just wanna drop my jiggle it down to the floor. No arrest, but my mind your business.
No arrest, but my mind your business.
No arrest, but my mind your business. Down to the floor.
No arrest, but my mind your business. No arrest, but my mind your business.
Hey, Mr. Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my jiggle it down to the floor. Hey, Mr. Policeman, why you wanna holler at me? I just wanna drop my jiggle it down to the floor. No arrest, but my mind your business.
No arrest, but my mind your business.
No.